Rozdział trzeci. Zagadki pułkownika Koeniga, trzy skrytki ze skarbami, co odkrył magister Pietruszka, oko w oko ze skarbami, niezwykła kolekcja, lekcja rachunków, historia o bogaczu, krzyżu z diamentami i złodzieju, ile znaleziono monet, jak ukraść, aby nic nie brakowało, co zginie z drugiego i trzeciego schowka, wyjeżdżam do Fromborka. Nazajutrz w skrzynce pocztowej w moim mieszkaniu w Warszawie znalazłem list od mojego młodego przyjaciela przezwiskiem Baśka, bo z urody przypominał dziewczynkę. Chłopiec pisał do mnie. Drogi panie Tomaszu, jeśli powrócił pan już z Francji, niech pan natychmiast wsiada w swój wehikuł i przyjeżdża do Fromborka, gdzie przebywam na obozie harcerskim numer 2 nad Zalewem Wiślanym. Jestem tutaj już od końca czerwca, biorąc udział w akcji Frombork 1001, to znaczy porządkuję gród Kopernika. Może nawet i do Francji dotarła przez prasę wiadomość o fromborskiej zagadce, ale najlepiej będzie, jeśli sam tę historię panu opiszę, gdyż prasa przemilczała jeden drobny szczegół, a o drugim, odnalezieniu schowka ze skarbami, nic publicznie nie wiadomo, gdyż tę sprawę trzyma w tajemnicy pan magister Pietruszka. Ten pierwszy szczegół to fakt, że to moja drużyna harcerska, uprzątając gruzy zrujnowanej kamieniczki w pobliżu portu, trafiła na szkielet ludzki z czasów wojny. Na szkielecie były resztki hitlerowskiego munduru, a w obok leżącej blaszanej puszce dokumenty zupełnie dobrze zachowane. Okazało się, że należały one do pułkownika SS Gustawa Koeniga. Jak dowiedzieliśmy się później, Gustaw Koenig był dowódcą specjalnej grupy zajmującej się rabunkiem i wywożeniem do Niemiec dzieł sztuki grabionych przez hitlerowców w krajach przez nich okupowanych, a przede wszystkim w Polsce. Nic więc dziwnego, że wszystko, co przy nim odkryto, musiało obudzić zainteresowanie władz. My byliśmy znalazcami, dlatego w pierwszym okresie dopuszczono nas do tajemnicy, ale potem, gdy przyjechał pan magister Pietruszka, zlekceważono naszą pomoc i w ogóle zabroniono nam się wtrącać w te tajemnicze sprawy. A trzeba panu wiedzieć, panie Tomaszu, że oprócz swoich dokumentów wojskowych miał przy sobie Koenig ciekawy, starannie przechowany papier, coś w rodzaju planu. Sporządziłem sobie odpis tego dokumentu i to wielkie szczęście, bo teraz pan Pietruszka przenigdy chyba nie dałby mi go do rąk. U dołu dokumentu widniał napis Frauenburg, 11 luty 1945. Oczywiście cały ten dokument był napisany po niemiecku i został przetłumaczony na polski, z tym, że pozostawiłem z oryginału ów Teufel, bo jak to przetłumaczyć? Diabeł B? To przecież nic nie znaczy, prawda?
Nie ulega wątpliwości, że dokument ten spisany został we Fromborku, Frauenburg to niemiecka nazwa Fromborka, 11 lutego 1945 roku. Ta data ma pewne znaczenie. Otóż, jak dowiedziałem się, właśnie 11 lutego nastąpiła ofensywa wojsk radzieckich zgrupowanych w okolicach pobliskiego Tolkmicka. W wyniku tej ofensywy Frombork został wyzwolony spod władzy faszystów, a więc sporządzono ów dokument w chwili, gdy los Fromborka był przesądzony. Pan zresztą chyba wie, jak ciężkie tu toczyły się boje z hitlerowcami. Słyszał pan zapewne o przyczółku braniewskim, o tragedii na Zalewie Wiślanym, o silnie ufortyfikowanych punktach oporu, gdzie hitlerowcy bronili się długo i zaciekle, niemal do końca wojny. Każdemu, kto oglądał dokument Koeniga, od razu nasuwa się przypuszczenie, że dotyczy on miejsca ukrycia zrabowanych przez niego przedmiotów, zresztą wyszczególnionych w spisie. Gustaw Koenig wraz ze swym łupem znalazł się we Fromborku, zapewne licząc na to, że uda mu się wyjechać stąd drogą morską. Lecz zapewne droga przez potrzaskany bombami lód na zalewie była zbyt niebezpieczna. Poza tym nastąpiła nagła ofensywa radziecka i Koenig pośpiesznie ukrył swój łup aż w trzech kryjówkach. Potem sporządził plan dla niego tylko zrozumiały. Liczył na to, że gdy Niemcy tu znów wrócą, to on łup swój odnajdzie i zabierze. A skoro plan swój sporządził we Fromborku, to chyba i tutaj ukrył swoje skarby. Ponieważ pan przebywał we Francji, usiłowałem sam zająć się rozszyfrowywaniem planu Koeniga. Niestety nie udało mi się. Wreszcie zjawił się magister Pietruszka, pana kolega z Departamentu Muzeów i Ochrony Zabytków. Wyznaję, że zrobił na mnie bardzo złe wrażenie. Może dlatego, że wyrażał się o panu z pewnym lekceważeniem. Nie wierzyłem, aby zdolny był rozszyfrować plan Koeniga. Lecz o dziwo po tygodniu trafił na pierwszą kryjówkę. Och, jakże proste okazało się wyjaśnienie pierwszej zagadki. Prostokąt z krzyżykami. Przecież właśnie w ten sposób na planach oznacza się cmentarz. Litery N i A to Hauptallee, czyli główna aleja na cmentarzu. 37 to numer grobu po prawej stronie, bo R to nic innego jak rechts, czyli na prawo. I tak było. Kryjówka znajdowała się pod płytą 37 grobowca w głównej alei cmentarnej po prawej stronie. Nie byliśmy przy otwarciu kryjówki, bo magister Pietruszka zrobił to nocą, aby nie wywoływać sensacji. Znalezione przedmioty natychmiast odwieziono do Warszawy. Nawet do prasy nie podano żadnej informacji na ten temat, żeby uniknąć najazdu ciekawskich i nie spowodować trudności przy poszukiwaniu dalszych schowków. Ale od pierwszego odkrycia minęły już 2 tygodnie, a magister Pietruszka nie znalazł ani drugiego, ani trzeciego schowka. Kopał w kilku miejscach, niestety bez rezultatu. Jest w coraz gorszym humorze, a gdy mu napomknąłem, że wkrótce pan powróci z Francji i chyba pana przyślą do Fromborka, to pan Pietruszka bardzo się rozgniewał i nazwał mnie pańskim szpiegiem.
Powiedział, że sam znajdzie pozostałe kryjówki, ale to musi jeszcze potrwać jakiś czas. A ja myślę, że on na tę pierwszą kryjówkę natrafił przez przypadek i nie ma nadziei, aby resztę rzeczy odnalazł. Więc piszę o tym do pana, aby pan, panie Tomaszu, przyjechał do Fromborka i zajął się rozwikłaniem zagadki. Ściskam serdecznie dłoń, Baśka. Przeczytałem ten list kilkakrotnie z największą uwagą, a potem zadzwoniłem do dyrektora Muzeum Narodowego i poprosiłem go o pokazanie skarbów, które odnalazł kolega Pietruszka. Z dyrektorem muzeum znamy się od dawna. Wydaje mi się, że po swojemu ceni on moje skłonności detektywistyczne, które poświęciłem sprawie ochrony zabytków kultury. On sam bardzo wiele zrobił dla zabezpieczenia naszych skarbów narodowych i jest wielkim wrogiem handlarzy antyków, a przede wszystkim mają w nim zaciekłego przeciwnika ci wszyscy, którzy pod różnymi pozorami usiłują nasze skarby narodowe wywieźć za granicę. Wydaje mi się, że gdyby to było w jego mocy, zabroniłby handlu zabytkami, a wszystkie istniejące w Polsce stare zamki i pałace zamieniłby w muzea. Z takim człowiekiem nie trudno mi było się porozumieć i dlatego już w godzinę później w piwnicach Muzeum Narodowego oglądałem skarby odkryte we Fromborku. Muszę przyznać, że Pietruszka zaimponował mi, a nawet przez chwilę ogarnęło mnie wstrętne uczucie zazdrości. W pierwszej kryjówce Koeniga odnalazł 12 obrazów bardzo znanych polskich i holenderskich malarzy, jak się teraz okazało, zrabowanych przez Koeniga w warszawskim getcie. Obrazy te przetrwały w grobowcu w dobrym stanie. Podobnie dobrze zachowały się 4 ikony. Pochodziły z XVII wieku. Nad ustaleniem miejsca, skąd je zrabowano, pracowali właśnie eksperci z Muzeum Narodowego. Przypuszczano, że hitlerowcy skradli je z muzeum w Kijowie i jeśli ta hipoteza okazałaby się słuszna, zamierzano ikony zwrócić Ukraińskiej Republice. I w tej bowiem dziedzinie istnieje ścisła współpraca między krajami socjalistycznymi. Tak na przykład Związek Radziecki przekazał nam wiele naszych skarbów narodowych, starych druków i obrazów odnalezionych przez rosyjskich żołnierzy na terenie Niemiec. My zaś ze swej strony staramy się w ręce prawowitych właścicieli przekazać znalezione u nas skarby kultury innych narodów. W pierwszej kryjówce Koeniga Pietruszka odkrył, oprócz obrazów i ikon, 13 rzeźb drewnianych, gotyckich i barokowych ukradzionych z kościołów. Fachowcy z Muzeum Narodowego również starali się ustalić miejsca, z których zostały zrabowane. Podobnie przedstawia się sprawa z dwiema złotymi monstrancjami kościelnymi, które ukrył w grobowcu pułkownik Koenig. I monety. Wspaniała kolekcja polskich monet, począwszy od monet piastowskich wczesnośredniowiecznych, poprzez monety okresu groszowego i renesansowego, okresu złotowego, aż do późnorenesansowych monet wazów, monet barokowych i monet okresu oświecenia. Nie ulegało wątpliwości, że pułkownik Koenig wszedł w posiadanie jakichś prywatnych zbiorów, uprzednio zamordowawszy kolekcjonera lub wtrąciwszy go do obozu zagłady.
Piękną kolekcję polskich monet miał przed wojną znany numizmatyk Feliks Modrzyński z Warszawy, powiedział profesor, który towarzyszył mi przy przeglądzie skarbów z grobowca. Istnieją przypuszczenia, że to właśnie jest część tych zbiorów. Jego kolekcja liczyła ponad 1200 monet polskich i obcych. A jakie były losy Modrzyńskiego? Zapytałem. Wkrótce po zajęciu Warszawy przez hitlerowców aresztowano go i wraz z całą rodziną zesłano do obozu, gdzie zginął. Losy jego zbiorów nie są znane. Prawdopodobnie ci, którzy aresztowali Modrzyńskiego, zrabowali jego kolekcję. Być może rabusie podzielili się łupem i pułkownikowi Kenigowi przypadł w udziale zbiór polskich monet. Albo, co jest też prawdopodobne, Koenig odkupił część zbioru od jakiegoś rabusia z gestapo. Ile jest tych monet? Dokładnie 147 sztuk, odrzekł profesor. Zajrzałem do listu, który dziś rano otrzymałem z Fromborka. Powinno być 150 monet. Koenig zanotował, że tyle sztuk ukrył w grobowcu. I było 150, ale odrzuciliśmy trzy bezwartościowe niemieckie fenigi. Skąd się wzięły trzy fenigi w kolekcji najcenniejszych polskich monet? Zdziwiłem się. Trzeba by o to zapytać pułkownika Keniga, lecz on już nic nigdy nikomu nie wyjaśni, pokiwał głową profesor. A na jakiej podstawie sądzicie, że zbiór odkryty w grobowcu jest częścią kolekcji Feliksa Modrzyńskiego? Znajduje się tu kilka monet o charakterze unikalnym, jak na przykład specjalna odmiana denara Walka ze smokiem. Wiadomo, że miał je tylko Modrzyński w swoich zbiorach. A skoro te same monety znalazły się w schowku Keniga, wniosek sam się narzucił. Zresztą proszę, tu jest pełny spis monet z grobowca. Profesor podał mi dużą kartkę papieru, na której wyszczególniono wszystkie 147 monet. Przejrzałem pobieżnie spis. Tego, czego szukałem, nie znalazłem. Brakuje brakteatu Jaksy z Kopanicy. Wiadomo na pewno, że posiadał go Modrzyński w swej kolekcji, stwierdziłem. Brakuje również denara Mieszka I, który podobno miał Modrzyński. Mówiono, że posiadał on również drugi egzemplarz denara z napisem Gnezdun Civitas. Profesor wzruszył ramionami. Kolekcja Modrzyńskiego liczyła 1200 sztuk monet polskich i zagranicznych. Trudno powiedzieć, ile sztuk z tego zbioru przepadło na zawsze. Faktem jest, że Koenig zdobył tylko 147 sztuk z kolekcji polskiej, bo tyle znaleziono w jego schowku. Brakuje brakteatu Jaksy, brakuje denara Mieszka I, być może brakuje jeszcze wielu innych ciekawych monet polskich. Skinąłem głową, że doceniam argumentację profesora. Ale przecież wciąż pamiętałem, że muzeum w Łodzi w ostatnich dniach nabyło brakteat Jaksy z Kopanicy, a dwa inne muzea kupiły denar Mieszka I i denar Gnezdun Civitas. Podziękowałem profesorowi za pokazanie mi skarbów ze schowka Keniga i pomaszerowałem do Ministerstwa Kultury i Sztuki do dyrektora Marczaka.
Dyrektor był już chyba poinformowany telefonicznie o tym, co się stało wczoraj w Łodzi, bo przyjął mnie bardzo chłodno. I co? Nie udało się? Rzekł do mnie na przywitanie. Siedział pan sobie w kawiarni, popijając kawkę, a w tym samym czasie tajemnicza dama sprzedała kustoszowi brakteat jaksy. Pan zaś nie powąchał nawet perfum tej damy, nie mówiąc o tym, że nie trafił pan na jej ślad. Uśmiechnąłem się, co jeszcze bardziej poirytowało Marczaka. A jaki był pan pewny siebie? Burknął. A jednak pan się myli, odrzekłem. Co, ja się mylę? Relację z całej wczorajszej historii zdał mi już telefonicznie kustosz Muzeum Łódzkiego. A czy powiedział panu, z kim siedziałem w kawiarni? Nie. Szkoda, bo ta informacja wyjaśnia wszystko. Otóż w kawiarni Honoratka spotkałem Waldemara Baturę. Baturę? Dyrektor jakby nie dowierzał własnym uszom. A tak, jestem pewien, że to on przez podstawione osoby sprzedał naszym muzeum bezcenne okazy monet. Dlatego poszukiwanie tajemniczej damy naprawdę nie ma już sensu. Batura, mruknął zamyślony Marczak. Podobnie jak ja, znał on dobrze spryt, inteligencję i wiedzę Waldka Batury. W starym dworze, gdzie kryły się zbiory masoników polskich, skrzyżowały się wtedy nasze tropy. Dyrektor Marczak brał wówczas udział w walce z Baturą i zdawał sobie sprawę, że jest on niebezpiecznym przeciwnikiem. Skąd on ma te monety? Zastanawiał się głośno Marczak. Głowę bym sobie dał uciąć, że zdobył je w sposób nieuczciwy. Do licha! Takich monet nie znajduje się na ulicy. Pan musi wyjaśnić tę zagadkę. Dyrektor aż uderzył dłonią w biurko i poczerwieniał na twarzy. Podejrzewam, że kryje się za tym jakieś ogromne łajdactwo. Nie możemy dać się wykiwać Waldemarowi Baturze. Tak jest, panie dyrektorze, powiedziałem. Dlatego proszę o delegację do Fromborka. Marczak popatrzył na mnie z największym zdumieniem. Do Fromborka? Tam już działa Pietruszka. Tam także kryje się rozwiązanie i tej zagadki, odparłem. Dyrektor Marczak zaczął gniewnie wymachiwać rękami. Wszystko tylko nie to. Nie, w żadnym razie. Czy pan sądzi, że ja nie domyślam się, do czego pan zmierza? Pozazdrościł pan Pietruszce jego sukcesów. Nie, panie Tomaszu, Frombork nie ma z tym wszystkim nic wspólnego. Prędzej gotów jestem wydać panu delegację służbową do Patagonii. Co sobie pomyśli Pietruszka, że nie mam do niego zaufania. A jednak muszę pojechać do Fromborka, powtórzyłem z uporem. A potem nabiłem fajkę i długo ją rozpalałem, czekając, aż dyrektor Marczak opanuje wzburzenie i da mi spokojnie dojść do głosu. Stało się to po dłuższej chwili. Twarz dyrektora straciła czerwoną barwę, tylko oczy jego wciąż patrzyły na mnie surowo. Tak samo zabrzmiał jego głos. Słucham pana, wyrzekł bardzo cicho, ale złowróżbnie. Pyknąłem z fajki i rzekłem. Zacznijmy od lekcji rachunków, panie dyrektorze.
Tylko bez żartów! Dyrektor znowu uderzył dłonią w biurko. To poważna sprawa, zastrzegłem się i wyciągnąłem z kieszeni list od Baśki. A więc, panie dyrektorze, kolega Pietruszka dokonał we Fromborku odkrycia pierwszego schowka pułkownika Keniga. Według danych samego Keniga w grobowcu schował on 12 obrazów. Ile obrazów odnalazł Pietruszka? 12, odparł zaciekawiony dyrektor Marczak. Kenig ukrył w schowku 4 ikony. Ile ikon odnalazł Pietruszka? 4. Kenig ukrył 13 rzeźb. Ile rzeźb odnalazł Pietruszka? 13, odparł Marczak, ale tym razem wzruszył ramionami. Dwie monstrancje ukrył Kenig i dwie monstrancje znalazł w grobowcu kolega Pietruszka. Ponadto Kenig schował w grobowcu 150 monet. Ile monet odnalazł kolega Pietruszka? 150 sztuk. Nie, panie dyrektorze, należy odjąć 3 bezwartościowe niemieckie fenigi. Pozostaje 147 polskich monet. No, powiedzmy. I co z tego wynika? Ile monet w ostatnich dniach sprzedał naszym muzeum tajemniczy ktoś? Dyrektor Marczak wyciągnął przed siebie dłoń z rozczapieżonymi palcami i wyliczał, zginając palce. Denar Mieszka I to jedna moneta. Denar Gnezdun Civitas to dwie monety. Brakteat Jaksy to trzy monety. Trzy, stwierdził. I właśnie 3 sztuki brakują do liczby 150, bo tyleż monet powinno się było znaleźć w schowku Keniga, rzuciłem triumfująco. Dyrektor Marczak chytrze przymrużył oczy. Zapomina pan o dukacie Łokietka, który również zaoferowano mi do kupna. A to już czwarta moneta. Coś się nie zgadza w pańskich rachunkach. Tym razem to ja wzruszyłem lekceważąco ramionami. To był sprytny wybieg mający na celu ukrycie tej liczby. 3. Nie istnieje drugi egzemplarz złotego dukata Łokietka. Gdyby rzeczywiście ktoś posiadał taki egzemplarz, przecież nie dzwoniłby do pana, ale zaproponowałby kupno jakiemuś konkretnemu muzeum. Głowę dam, że nie będzie drugiego telefonu w sprawie tego dukata. Pozostańmy więc tylko przy faktach. A faktem jest, że sprzedano nam 3 cenne okazy polskich monet. Grobowiec we Fromborku został obrabowany z tych 3 monet. Dyrektor Marczak popatrzył na mnie jak na wariata, a potem uderzył pięścią w stół. Co to za żarty, panie Tomaszu? W grobowcu było 150 monet, a nie 147. 150, pan słyszy? 147, odparłem. 150, krzyknął dyrektor Marczak. 147, powtórzyłem grzecznie. 150, podniósł głos dyrektor Marczak. I twarz jego znowu stała się purpurowa. Czułem, że jeśli jeszcze raz powtórzę 147, on każe mi wyjść ze swojego gabinetu. Westchnąłem ciężko. Wyrwałem z notatnika kartkę i wyrysowałem na niej duży krzyż. Czy pan dyrektor pozwoli, że dam mu do rozwiązania pewną zagadkę?
Na chwilę aż zaniemówił z gniewu, ale zdołał się opanować. Doszedł mych uszu jego złowróżbny szept. Jestem człowiekiem bardzo zajętym i nie przychodzę do biura, aby od swych pracowników wysłuchiwać zagadek. Tak jest, panie dyrektorze, przytaknąłem grzecznie. Ale na ten raz niech pan zrobi wyjątek. Oto i zagadka. Żył był pewien bogacz, któremu umarła żona. Wystawił on jej na cmentarzu wspaniały pomnik z krzyżem przybranym diamentami. Bogacz ów bał się, ciągnąłem dalej, o swoje diamenty. Dlatego przychodził codziennie na cmentarz i liczył je. W jaki sposób? Z dołu do góry 11 diamentów. Z dołu do końca prawego ramienia 11 diamentów. I z dołu do lewego ramienia 11 diamentów. Tak, panie dyrektorze? Sprawdził pan? Zaciekawiony dyrektor Marczak końcem długopisu przeliczył diamenty na krzyżu. Zgadza się, w każdą stronę wychodzi 11. Ale żył również sprytny złodziej. Bezczelnie ukradł 2 diamenty, choć bogacz nigdy się o tym nie dowiedział. Jak dawniej codziennie przychodził na cmentarz i liczył diamenty. Z dołu do góry 11, z dołu przez prawe ramię 11, przez lewe ramię również 11. Ilość diamentów zgadzała się, a przecież 2 diamenty zostały skradzione. Ależ to nonsens, pokręcił głową dyrektor Marczak. Nie mogło być wciąż 11, skoro jak pan twierdzi, ukradł 2 diamenty. Proszę, oto co zrobił złodziej. Ukradł po jednym diamencie z prawego i lewego ramienia, a pierwszy diament od góry przeniósł na sam dół krzyża. I proszę liczyć, panie dyrektorze. Z dołu do góry 11, z dołu przez prawe ramię 11 i to samo przez lewe ramię. A jednak 2 diamenty zostały zabrane. Marczak aż klasnął w dłonie. Świetna, świetna zagadka. Powtórzę ją dziś swojemu synowi. Lecz po sekundzie spoważniał. Przepraszam, ale co ta zagadka ma wspólnego z naszą sprawą? Skromnie spuściłem oczy. Zapomniałem dodać, panie dyrektorze, że złodziej nazywał się Waldemar Batura, a bogacz pan Marczak. Sądziłem, że dyrektor krzyknie na mnie strasznym głosem, lecz on zachował się inaczej. Powiedział rzeczowo. Proszę o szczegóły, panie kolego. Wyjaśniłem. Pułkownik Kenik ukrył w schowku 150 monet. Twierdzę, że skradziono 3 monety, ale jakby pan nie liczył, wychodzi, że odnaleziono jednak 150 i wszystko jest w najlepszym porządku. Proszę o dowody, warknął dyrektor. Pułkownik Kenik był rabusiem, ale nie kretynem. Jaki sens dla niego miałoby ukrycie 3 bezwartościowych niemieckich fenigów? On ukrył 150 bezcennych polskich monet, a odnaleziono tylko 147. Było 150 monet, jęknął dyrektor.
Więc wciąż chce pan pozostać w roli tego bogacza, któremu jakby nie liczył wychodziło 11? Ktoś ukradł 3 bezcenne monety, a podłożył na to miejsce bezwartościowe fenigi. I te 3 monety natychmiast zaproponowano naszym muzeum. Dyrektor Marczak kilkakrotnie odetchnął bardzo głęboko. Wiedziałem, że od tej chwili nasza rozmowa będzie miała charakter bardzo rzeczowy, bo dyrektor Marczak był człowiekiem mądrym. Brakowało mu żyłki detektywistycznej, ale od tych spraw byliśmy my, ja i Pietruszka. Mądrość jego polegała na tym, że jeśli przychodziło się do niego z przekonywującymi argumentami, nie upierał się przy swoim zdaniu, dawał się przekonać i pozwalał działać, ponosząc odpowiedzialność za nasze klęski, a tych przecież nam nie brakowało. Czy podejrzewa pan kolegę Pietruszkę? Zapytał. Sądzi pan, że to on zamienił bezcenne okazy na bezwartościowe fenigi? Nie, panie dyrektorze. Pietruszka to człowiek na wskroś uczciwy. Być może moja zawodowa zawiść każe mi dopatrywać się u niego braku detektywistycznych talentów, ale uczciwości jego nigdy nie stawiałem pod znakiem zapytania. Wydaje mi się, że ktoś go uprzedził. Ktoś przed nim otworzył grobowiec i z kolekcji monet zabrał 3 najcenniejsze okazy, a podłożył na ich miejsce bezwartościowe fenigi. Dlaczego nie ukradł któregoś z obrazów albo jakiejś ikony, monstrancji czy rzeźby, która leżała w grobowcu? Odpowiedziałem. Złodziejowi zależało na tym, aby ilość przedmiotów znalezionych w grobowcu zgadzała się z liczbą wyszczególnioną w planie pozostawionym przez Koeniga. Musiałby zamienić jeden obraz na drugi, jedną ikonę na inną ikonę, jedną monstrancję na drugą. Pan zresztą wie, jak trudno bez zwrócenia uwagi sprzedać obraz Wyczółkowskiego czy Malczewskiego. Każdy obraz słynnego malarza ma swoją długą historię i nie można jej zatrzeć, a złodziej, z którym mamy do czynienia, to człowiek, który nie chce popaść w konflikt z milicją. Jeśli kradnie, to w taki sposób, że nie można mu udowodnić kradzieży. Twierdzę więc, że mamy znowu na pieńku z Waldemarem Baturą. Dlaczego zabrał ze schowka tylko 3 okazy monet, a nie całą kolekcję? A co zrobiłby z kolekcją? Przecież sprawa wydałaby się natychmiast. Zwrócilibyśmy uwagę, że brakuje 150 monet. A Batura, proszę pamiętać, to człowiek, który potrafi zadowolić się mniejszym łupem, byle tylko nie można mu było udowodnić przestępstwa. Zabierając 3 najcenniejsze okazy i podkładając bezwartościowe fenigi, liczył na to, że nikt nie zwróci uwagi na kradzież i on będzie mógł spokojnie pozbyć się monet. Był nawet tak bezczelny, że zaoferował je muzeum i, co tu dużo gadać, zarobił prawie 100 tysięcy złotych. Bo gra, panie dyrektorze, idzie o jeszcze większą stawkę. O drugi i trzeci schowek. Wyjąłem z kieszeni list z Fromborka i zajrzawszy do niego, mówiłem dalej. W drugim schowku Koeniga winny się znajdować 4 miniatury, porcelana, 12 lichtarzy i 5 kielichów. Gdyby pan chciał dokonać kradzieży bez zwrócenia uwagi, a więc systemem zmiany rzeczy wartościowych na inne o mniejszej wartości, co padłoby pana łupem?
Dyrektor długo się zastanawiał, głośno rozmyślając. Trudno chyba zamienić miniatury, bo skąd wziąć je na zamianę? Zabawa z porcelaną też chyba nie jest łatwa do realizacji. Najłatwiej o zamianę lichtarzy i kielichów. Tak jest, panie dyrektorze, ale lichtarze chyba odpadają, bo były zazwyczaj ze srebra. Pozostają więc tylko kielichy. Można przypuszczać, że Koenig ukrył bardzo cenne kielichy mszalne, złote wysadzane drogimi kamieniami. Co będzie, jeśli w drugim schowku Koeniga Pietruszka znajdzie 5 srebrnych kielichów? Zdziwię się, że Koenig zrabował tak mało wartościowe przedmioty. Ale nie będzie pan miał żadnych konkretnych podejrzeń, prawda? Podchwyciłem. A o srebrne kielichy wcale nie jest tak trudno. Można je znaleźć w sklepach Desy i to za stosunkowo małą sumę. Wystarczy je zamienić na złote i ma się wspaniały połów. A trzeci schowek? Zapytał Marczak. Jeszcze raz zajrzałem do listu Baśki. Nie ukradnie Batura infuły ani 4 relikwiarzy, ale w tym schowku będzie 10 rubinów. Nic łatwiejszego jak na ich miejsce podłożyć rubiny sztuczne, fałszywe. W jubilerskich sklepach nie trudno o takie kamienie. A my, po odkryciu trzeciego schowka, będziemy sądzić, że to Koeniga ktoś oszukał. Zapadła chwila milczenia. Dyrektor Marczak rozważał w sobie moje wywody. A ja dorzuciłem. Na szczęście złodziej jeszcze chyba nie wie, gdzie jest drugi i trzeci schowek Koeniga. Dopiero szuka tych kryjówek. I może Pietruszka go uprzedzi? Ucieszył się Marczak. Tak, potwierdziłem. Przecież to, co mówię, pozostaje jeszcze w kręgu hipotez. Nie możemy krzywdzić Pietruszki, radośnie zgodził się dyrektor Marczak. Pietruszka jest bardzo ambitny. Jeśli pośle pana do Fromborka, na przykład w charakterze jego pomocnika, uzna to za wotum nieufności dla siebie i strasznie ten fakt przeżyje. To człowiek niezwykle wrażliwy. A jednak muszę jechać do Fromborka, stwierdziłem. Zasępiona znów twarz dyrektora Marczaka nagle rozpromieniła się. Mam świetny pomysł, zawołał radośnie. Potrzebny nam jest obszerny przewodnik po Fromborku. W ostatnim czasie działa tam kilka grup naukowców. Przeprowadzają badania archeologowie, historycy, astronomowie. Trzeba zapoznać się z wynikami ich prac i opracować nowy przewodnik, uwzględniający współczesną wiedzę o dawnym Fromborku i o pobycie w nim Mikołaja Kopernika. I to będzie pańskie zadanie, że tak się wyrażę, oficjalne. Lecz jako główne zadanie w dalszym ciągu powierzam panu wyjaśnienie zagadki pojawienia się bezcennych monet. Jedzie pan więc do Fromborka, ponieważ tam prowadzą tropy w powierzonej panu sprawie. Przecież nieraz tak bywa w służbie śledczej, że prowadzone w dwóch różnych miejscach sprawy, pozornie od siebie niezależne, kierują się jednak do tego samego miejsca i zazębiają się o siebie. Pietruszka ma za zadanie odkrycie schowków Koeniga, a pan wyjaśnienie sprawy bezcennych monet. Jeśli potraficie ułożyć sobie współpracę, tym lepiej. Jeśli nie, to trudno, musicie działać oddzielnie, stwierdził na zakończenie dyrektor Marczak.